Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne byki na czytaniu tygodniowym od 11 do 17 marca bieżącego 2024 roku. Karty są już potasowane, już je przekładam i zobaczymy, moi drodzy, co ciekawego nadchodzący tydzień dla Was zapowiada. Poniedziałek, as buław, super. Wtorek, dwa denary, cesarzowa w środę, w czwartek rycerz kielichów, w piątek kochankowie, sobota trzy miecze i niedziela król mieczy. W tle mamy króla buław. No fajny tydzień, tylko w sobotę tutaj. Ktoś będzie miał cięty język, coś tam wam powie, nie przejmujcie się tym, co mówią ludzie. Uważajcie na tych, którzy już raz zawiedli wasze zaufanie. Trzymajcie się z dystansem od plotek. Róbcie swoje. Jak to w słynnej piosence pewnego wokalisty, a niech gadają, a ty dalej rób co chcesz. Dopowiemy sobie tutaj, o co tutaj chodzi. Trzy miecze. O, i trzy kielichy. <laughs> No dobrze. Może być tak, że zabalujecie w sobotę, moje kochane byczki. I tam się coś wydarzy. Za dużo alkoholu. Ktoś powie jakieś słowa, których nie powinien powiedzieć. No i dojdzie do, no właśnie, roztrząsania jakichś starych spraw z przeszłości. Powinnyście się odwrócić napięcie i odejść, i tak byki zrobią. Więc tutaj, jeżeli ktoś będzie miał za dużo w głowie już, kończcie imprezę, bo to się może niefajnie skończyć. Później będą przy królu mieczy wyciągane różne sprawy, ocenianie, krytykowanie, a może to ty, byku, będziesz tym mieczem sprawiedliwości tutaj wywijał. Dobrze. Król buław w tle, więc może być jakiś mężczyzna spod znaku barana, lwa bądź strzelca, elegancki, przystojny. Zawsze dobrze wygląda, dobrze ubrany, pachnący, przystojny, piękny. Robi wrażenie. Z takim mężczyzną być może będziecie załatwiać jakieś sprawy zawodowe. Może to wasz przyszły pracodawca, może to wasz partner, może brat, może ojciec, może kochanek, może syn. Mężczyzna zaradny, mężczyzna, który ma ogromne doświadczenie zawodowe, jest utalentowany, pracowity, ma własną firmę bądź znaczące stanowisko, gdzie naprawdę budzi respekt, bo dużo w życiu osiągnął, ma głowę do interesów. Ktoś, kto lubi rządzić, ktoś, kto lubi podporządkować sobie ludzi.
Ma zasady, lubi rządzić, dominować i ogólnie jest w tym dobry. I dlatego zarabia pieniądze. Więc taką osobą będzie Wam, kochani, miło w tym tygodniu. Załatwiać jakieś sprawy, bądź jest to Wasza energia. Po prostu pewny siebie byk, który wie, co umie, zna swoją wartość, zna się na wielu rzeczach, jest zorganizowany, przedsiębiorczy, pracowity, kreatywny i działa, idzie do przodu. Król to też dojrzałość, mądre decyzje w działaniach, które chcemy podjąć, w prowadzeniu firmy, w organizowaniu pewnych rzeczy. Więc może będziecie mogli tutaj się wykazać. Dobrze, kochani, poniedziałek, as buław. Wspaniały dzień na rozmowy w sprawie pracy, na wykazanie się swoimi talentami, umiejętnościami. Oj, jak będziecie dumni ze swoich osiągnięć. Wszystko pójdzie jak z płatka, dosłownie. Będziecie mieli energię, chęci do działania, będziecie błyszczeć w towarzystwie, będziecie zaskakiwać, będziecie podziwiani. Spodobają się Wasze pomysły, to w jaki sposób się komunikujecie, prezentujecie swoje umiejętności, swoje produkty, to jak się w firmie zachowujecie, jak jesteście zorganizowani, jak miło robić z Wami interesy. Pojawią się, kochani, szanse, je wykorzystajcie, naprawdę. Bardzo udany dzień, wiele spraw pozałatwiacie pozytywnie, bardzo udane spotkania. Ktoś zrobi na Was dobre wrażenie, może być odwrotnie. Ten mężczyzna. Jeżeli szukacie pracy, pojawią się dwie ciekawe oferty, warto się zastanowić. Powiem już od razu, że do piątku będziecie mieli wątpliwości, czy zatrudnić się u mężczyzny, czy zatrudnić się u kobiety. Oboje na tym samym poziomie, jeżeli chodzi o doświadczenie zawodowe, wiele osiągnęli. No, cesarzowa i król buław. No, można powiedzieć, że król buław to taki mały cesarz, więc nawet cesarzowej bym tutaj dała pierwszeństwo, jeżeli chodzi o posadę i to, czego się dorobiła. Może praca lżejsza, może praca bardziej taka. Tutaj przy królu buław cały czas trzeba kontrolować, zarządzać, pilnować spraw, bo wejdą na głowę, a cesarzowa no już się tym nie martwi. Ona sobie na swojej ciepłej posadzce siedzi i ma pracowników od tego, żeby tam się właśnie zamartwiali. Może właśnie takiego króla buław, jakiegoś kierownika, który ma wszystkim się zająć i wszystkiego dopilnować. Pani prezes tylko sobie podpisuje dokumenty bądź zajmuje się lekką pracą, <laughs> nie zaprzątając sobie głowy jakimiś drobiazgami. Więc kochani, z pracą będzie fajnie. Jeżeli macie pracę, możliwy awans. Jeżeli macie własną firmę, coś ruszy, kochani, od tego tygodnia. Przede wszystkim bardzo dobra współpraca albo z tą cesarzową, albo z królem buław, która podniesie wasz prestiż, ktoś zainwestuje w wasz kapitał. Tutaj naprawdę bardzo duże pieniądze do was idą, więc świetna współpraca biznesowa.
No i taka płynność finansowa, można powiedzieć. Zawiązanie spółek, no i ogólnie bardzo dobrze. Dodatkowa praca na etacie być może, bądź awans, jakieś co najmniej podwojona pensja. O, tak bym powiedziała, że niektóre byki naprawdę albo znajdą pracę, albo awansują, że będziecie mieli podwójną pensję jakby teraz. Dobrze, co w związkach? No, byk będzie niezwykle atrakcyjny, bądź wasz partner, partnerka, ale widzę, że no coś zmieńcie w swoim wyglądzie, nie wiem. Może trochę sadełka zgubiłyście, chodzicie na siłownię, sylwetka jest wysportowana, no więc tutaj byk się podoba, ale ktoś może też zdobyć wasze serce, waszą uwagę i od razu mówię, że przy królu buław jest to osoba, która nie odpuści, dopóki was bliżej nie pozna. Wpadliście po prostu w oko, ktoś tu bawi się w łowcę i no nie spocznie, dopóki nie zdobędzie waszej uwagi, więc tutaj uważajcie, żeby nie wpaść w sidła jakiegoś kasanowy. W stałych relacjach bardzo dobrze, tutaj wreszcie odżyją emocje, kreatywność, bliskość, czułość, pikanteria, jeżeli chodzi o sprawy łóżkowe, temperament na najwyższym poziomie. No i będzie gorąco w sypialni. Ten tydzień jest bardzo dobrym tygodniem, żeby zajść w ciążę, więc te byki, które się starają, zwłaszcza o drugie dziecko, może się udać, może być też ciąża bliźniacza, moje kochane byczki, więc działajcie. Bardzo sympatyczny byk, co ja mówię, <laughs> poniedziałek, przepraszam. Możecie poznać kogoś fajnego. Kogoś, z kim będzie Wam się dobrze współpracować, kogoś, kto nie tylko pod względem związku jest atrakcyjny, tylko naprawdę jakaś fajna osóbka, z którą możecie się zaprzyjaźnić na lata. Może poznacie tą osobę w nowej pracy. Wtorek 2 denary, więc taki troszeczkę zmienny. Czas podjąć decyzję w sprawach finansowych, coś uzgodnić, obrócić większą ilością gotówki, zainwestować, jakieś tutaj przede wszystkim konsultacje, rozmowy, transakcje finansowe. Tematy dzieci, więc może trzeba płacić jakąś wycieczkę szkolną, jakieś zajęcia, wyjście do kina i tak dalej. Co jeszcze? No mimo, że dzień może być taki troszeczkę pełen niespodzianek, uda Wam się wszystko dopiąć i zorganizować tak, żeby jednak sprawy pozałatwiać.
Zajęcia z dziećmi po pracy. Jeżeli nie macie dzieci, być może praca z dziećmi. Zwłaszcza tutaj opieka nad dziećmi, wychowawstwo. Więc może właśnie w szkole, w przedszkolu, w żłobku jakaś ciekawa propozycja będzie. Co jeszcze z tą dwójeczką? W związkach jakieś poważne tematy będą poruszane. Jeżeli macie chęć coś kupić, w coś zainwestować, skonsultujcie to z partnerem bądź partnerką, żeby nie było tak, że ktoś za Was zadecydował. Więc unikajcie tutaj, czy to Wy macie tę tendencję do dominacji, czy Wasz partner bądź partnerka. W kwestiach finansowych musi być równowaga, tak? Szóstka denarów, więc tutaj starajcie się pozwolić partnerowi wypowiedzieć w pewnych kwestiach, poznać jego zdanie, opinię, razem dokonać wyboru, jeżeli już macie, że tak powiem, jakieś pieniądze w coś zainwestować. Coś się może zmienić, kochani, w tym dniu. Więc może być tak, że na przykład idziecie coś opłacić, zapłacić, a okaże się, że no, musicie więcej wyłożyć pieniędzy, coś zdrożało, coś się zmieniło w opłatach, więc tutaj bądźcie przygotowani, żeby mieć więcej pieniążków. No i nie trwącie pieniędzy na lewo i prawo. Zwłaszcza widzę tutaj byki, które naprawdę bardzo dużo pieniędzy przepuszczają na swoje dzieci. Ja wiem, że to jest wspaniałe, żeby dzieciom dawać no, wszystko to, co najlepsze, ale nie rozpieszczajcie, nie rozpuszczajcie, bo ja widzę tutaj, że niektóre byki naprawdę aż są nadgorliwe, aż są nadopiekuńcze i wasze dzieci po prostu mają, co chcą. I później tego nie szanują, tego nie doceniają, więc i potrafią umiejętnie wyciągnąć od was pieniądze. Nawet te starsze, więc no, starajcie się tutaj odpowiedzialnie jakoś do tych kwestii podejść. Dobrze, kochani, w środę mamy cesarzową, bardzo udany dzień, bardzo udany dzień. Przede wszystkim niektóre byki zadbają o siebie, o swój komfort, samopoczucie, wizyta u fryzjera, w spa, u kosmetyczki, na jakimś masażu. No, będziecie sobie robić dobrze ogólnie dla swojego ciała, dla swojego ducha. Będziecie pięknie wyglądać, więc tutaj byk się odstroi, zrobi wrażenie zmianą wizerunku, fryzury, możliwe jakieś zabiegi medycyny estetycznej, więc może dopiero konsultacje, wahaliście się, musicie się czegoś jeszcze dowiedzieć, bądź już w tym dniu jest jakiś zabieg, spotkanie z mamą, bądź wyjście razem gdzieś tam właśnie na zakupy do fryzjera. Cesarzowa to jest też temat dzieci, więc mówię, może w tym dniu byłyście u lekarza i dowiecie się, że spodziewacie się dziecka. Może opieka nad dziećmi, jakieś zajęcia z dziećmi, praca związana z dziećmi. Cesarzowa może być też opiekunką osób starszych, osób wymagających opieki, tak? Żeby się czuły dobrze, komfortowo. Byki, które mają pracę, mogą awansować, bądź zawrzeć tutaj spółkę, współpracę właśnie z kobietą, bądź z firmą z branży beauty, tak? Może tu chodzić o kosmetyki, Może chodzić o stylizację, ogólnie wygląd zewnętrzny, komfort, dobre samopoczucie, więc tutaj naprawdę paleta jest bardzo szeroka. Jeżeli z Wami rezonuje, każdy będzie wiedział, o co chodzi. Bardzo spokojny dzień, większość spraw sobie pozałatwiacie, będziecie mieli wiele do powiedzenia, ktoś Wam pójdzie na rękę. Bardzo dobry czas, żeby zadbać nie tylko o siebie, ale o bliskich, więc tutaj być może jakieś niespodzianki, jakieś pyszności kulinarnie. Niektóre byki tutaj popiszą się właśnie kulinarnie i coś dobrego ugotują. No, plany związane z wyjazdem gdzieś za miasto. A może oglądacie dom, chcecie sobie coś kupić fajnego, wyjść z bloków, powiększyć przestrzeń, więc jakaś fajna oferta może się w tym dniu pojawić. Być może będziecie ją rozważać, zastanawiać się co i jak. Bardzo udany dzień, sporo zarobicie, dzień taki obfitujący w pomnażanie. Może się też zrodzić jakiś fajny pomysł, który później będziecie w pracy chcieli wykorzystać. W czwartek mamy rycerza kielichów, bardzo udane spotkanie z zodiakalnym skorpionem, rakiem bądź rybką. Będziecie mogli sobie poplotkować, porozmawiać, pośmiać się. Zmiany odnośnie spotkania u lekarza, więc tutaj przygotujcie się, że zadzwonię z rejestracji pani i powie, że można przyjść wcześniej, bądź trzeba pójść później, bądź na inny dzień przełożone z jakiegoś tam powodu. Udana randka, udane spotkanie, dobre wiadomości, na które czekaliście. No i byk będzie szczególnie romantyczny w tym dniu, więc może też jakoś być taki łasy na przytulanki, na towarzystwo drugiej osoby, milutki, grzeczny, bądź wasz partner będzie chciał wam tutaj zrobić jakąś niespodziankę. Może wam kupi coś fajnego, może nie będzie oszczędzał komplementów, właśnie będzie taki romantyczny, miło spędzony wieczór. Dawno byk nie był taki spokojny i taki wylewny uczuciowo. Niektóre pary być może właśnie z powodu dobrej wiadomości, że jest tutaj ciąża, powiększy wam się rodzina, no właśnie będą teraz dbać o partnerkę, będą się bardzo cieszyć, chwalić, będą tą dobrą nowinę rozgłaszać. Co, kochani, u samotnych byków, bo o tym nie powiedziałam. No jest ktoś. I teraz pytanie, czy ten ktoś ma dzieci i żonę i dodatkowo szuka sobie atrakcji do towarzystwa, czy ten ktoś miał żonę i dzieci, jest po rozwodzie i tutaj chce z wami tu coś kombinować. Może wy jesteście w takiej sytuacji, no jakiś związek tutaj się pojawia. Jakiś związek się pojawia, tylko wydaje mi się, że ty się, byku, o tym dowiesz dopiero w sobotę i to ci trochę złamie serce, że wpakowałeś się w trójkąt, a ty jesteś bardzo przeciwny tym trójkątom i tutaj zarządzisz Zażądasz od tej osoby, że albo się dla mnie rozwiedziesz, zakończysz definitywnie tą relację, odetniesz się i skupisz się na nas, albo ja się od ciebie odcinam i no, do widzenia, tak? Więc dowiedz się jak najwięcej, byku, o osobie, która naprawdę jest atrakcyjna, chodzi za tobą, naprawdę cię uwodzi, a może już z nią jesteś i cały czas jesteś zwodzony informacją, tak rozwiodę się, tak rozwiodę się za miesiąc, za pół roku, za rok, bo jest taka, taka przyczyna temu. I ty sobie tak czekasz, byku, już sobie tak czekasz, być może parę lat. I co? Więc tutaj będziecie to weryfikować. Natomiast w stałych związkach bardzo dobrze. Tutaj widać, że bardzo zbliżyliście się do siebie. Być może informacja o ciąży, tak jak mówię, może być ciąża bliźniacza, pierwsza ciąża bądź kolejna z drugim dzieckiem. Może być też kolejna bliźniacza. <laughs> Bardzo Was zbliży do siebie, bardzo scementuje ten związek i po prostu partner będzie się cieszył, tak? Więc moje kochane byczki, tutaj na pewno jest to dobra nowina. Więc bardzo miły, sympatyczny ten czwartek. Po południu być może spotkacie się z osobą, z którą macie świetne relacje, żeby sobie porozmawiać, pośmiać się, a może ktoś Was odwiedzi, jakieś niespodzianki, jakieś nieoczekiwane, pozytywne wiadomości. W piątek mamy kartę kochanków, więc tutaj czas zdecydować się na coś, dokonać wyboru, więc nie podejmujcie decyzji, jeżeli nie jesteście pewni tej decyzji. Kochankowie to jest też karta związku. No tutaj anioł błogosławi jakiemuś małżeństwu bądź związkowi. Więc widzę, że niektóre byki są bardzo zakochane. W stałych relacjach bardzo dobrze. Tak jak powiedziałam, zacieśniacie węzły <laughs> między sobą, tak jak tu jest pokazane. Myślę, że te byki, które miały jakieś wątpliwości, już wiedzą, że zakochują się w tej osobie i chcą z tą osobą być. No jest jakieś połączenie między wami. Czujecie tą bliskość, ten magnetyzm. To takie przyciąganie. Natomiast no, te byki, które dowiedzą się, że wchodzą być może w jakąś trójkę tutaj, zaczną się zastanawiać. Może dałyście ultimatum i zaczniecie się zastanawiać, kogo wasz partner bądź partnerka wybierze. No może być tak, że jednak wróci do żony i do dzieci. Bierzcie to pod uwagę i tutaj no byk definitywnie się odetnie. I na razie nie będziesz miał tutaj zodiakalny królu buław, baranie, lwie bądź strzelcu szans nawet, bo tym mieczem zostaniesz potraktowany. Bardzo chłodno, bardzo na ostro. No dobrze, moi kochani. Wyjdziecie gdzieś sobie razem w piątek, więc tutaj miły kolejny romantyczny wieczór.
Zapadną jakieś decyzje, jakieś postanowienia. Początek miłości, początek zakochania. Być może jakieś sprawy będziecie załatwiać z zodiakalnymi bliźniętami. Może warto zapytać się zodiakalnego bliźniaka, który w jakimś tam temacie ma wiedzę i może Wam pomóc w dokonaniu wyboru. Na przykład będziecie coś kupować, coś zamawiać, ta osoba już świadczyła usługi u tej firmy, bądź, no nie wiem, kupowała w tym sklepie jakieś produkty, będziecie mogli się skonsultować i właśnie razem coś uzgodnić. Tutaj może też być konsultacja z partnerem bądź partnerką życiową, tak? Może Was ktoś zaprosić na ślub, moi kochani, więc jakieś zaręczyny, jakiś ślub w rodzinie, jakieś deklaracje. Sytuacja, gdzie jesteście w związku takim nieoficjalnym, nieformalnym, a pojawi się ciąża, tutaj byku, możesz się spodziewać niespodzianki od swojego partnera, że wreszcie no, będzie chciał się z tobą zaręczyć, bądź nawet już zaplanować ślub. Żeby ten dzidziuś, który ma się urodzić, urodził się już po prostu, jak będziecie mężem i żoną. No i tutaj mamy tą nieszczęsną sobotę, tak jak powiedziałam, jakieś rozczarowanie, jakieś smutki, może za dużo alkoholu, coś tutaj ktoś powiedział, czego nie powinien powiedzieć. Może być też tak, że wy się źle czujecie, bo była jakaś impreza. Odwołane jakieś spotkanie, może mieliście gdzieś wyjść na jakieś balety, świętować, tutaj być może jakieś dobre wiadomości, ale z czegoś trzeba było zrezygnować, coś odwołać. Nie przejmujcie się plotkami i jakimiś uwagami osób trzecich, które po prostu mało wiedzą, nie założyły waszych butów, nie przeszły chociaż fragmentu ścieżki waszego życia, a się mądrują, gadają, obmawiają, plotkują, jakby dosłownie byli waszym materacem albo nie wiem, no, kamerę byście mieli zainstalowaną w domu, a oni cały czas jak w Wielkim Bracie oni oglądali was. Więc tutaj nie dajcie się, kochani. Coś tu nie wyjdzie w sobotę, ale i tak ta sprawa zakończy się dobrze, więc może nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. No sami będziecie wiedzieli, jakie tutaj plany mieliście. A może ta trójeczka mieczy mówi o tym, żeby pomyśleć logicznie, nie kierować się emocjami, euforią jakiegoś wydarzenia, tylko się zastanowić i być ostrożnym w podejmowaniu decyzji ważnej, życiowej.
Król mieczy, spotkanie z zodiakalnym wodnikiem, bliźniakiem bądź wagą. Mężczyzna po 45 roku życia, może was odwiedzić wdowiec bądź rozwodnik, to może być ojciec, może być brat, może być syn. Spotkanie z nauczycielem, więc jeżeli studiujecie zaocznie, być może w tym dniu jakiś test będzie, bądź ważna wiedza do przekazania, żebyście nie pomijali zajęć. No i oczywiście wasze decyzje, wasze poważne rozmowy, będziecie surowi, będziecie oceniać, będziecie krytykować. Być może wydarzenia poprzedniego dnia, jeżeli faktycznie ktoś tutaj popełnił gafę, nie kontrolował się, za dużo wypił i później mówił jakieś przykre rzeczy, więc ktoś będzie tutaj przed bykiem musiał się tłumaczyć. Jeżeli chodzi o zdrowie, uważajcie na problemy dermatologiczne związane z wyglądem zewnętrznym, wszelkie zabiegi, operacje, rany się muszą zagoić, ale też być może jakieś problemy skórne, no i ta ciąża, tak? Ogólnie będziecie mieli siłę, będziecie mieli energię i będziecie działać, realizować swoje projekty. Praca z pasją tutaj też widzę. Myślę, że decyzję o pracy, bo są dwie oferty, podejmiecie dopiero w kolejnym tygodniu. No i to tak zastanowicie się i stwierdzicie, że no chyba bliżej Wam będzie tutaj współpracować z tą kobietą, bądź w tej branży. Wszystkiego dobrego, kochani. Sprawdźcie znak ascendentalny. Pamiętajcie, czytanie ogólne nie dla wszystkich. Widzimy się na kolejnym czytaniu. Wspaniałego tygodnia życzę. Do usłyszenia.